Cześć! To jest moja córeczka Sara. Urodziła się sześć lat temu i zrobiła nam po porodzie wielką niespodziankę. A mianowicie okazało się, że ma zespół Downa. Być może spotkaliście kiedyś taką osobę na swojej drodze. Ale czy wiecie, czym w zasadzie ten zespół Downa jest? Ciało każdego z nas stworzone jest z komórek. Każda komórka ma coś takiego, co nazywa się chromosomy. Zawierają one mnóstwo informacji o tym, jacy jesteśmy. Na przykład, jaki mamy kolor oczu, włosów, czy jak wysocy będziemy. W każdej komórce mamy czterdzieści sześć chromosomów. Są one podzielone na pary. U niektórych osób jeszcze zanim się urodzą powstaje jeden dodatkowy chromosom w parze numer dwadzieścia jeden, czyli zamiast dwóch są tam trzy chromosomy. Mówimy wtedy o powstaniu zespołu Downa, albo bardziej fachowo o trisomii dwadzieścia jeden. Dlaczego pojawia się ten dodatkowy chromosom? Nadal do końca nie wiadomo. Najczęściej jest to dzieło przypadku, takiej genetycznej ruletki. Podobno zdarza się to mniej więcej u jednej osoby na tysiąc. Nie da się tego zmienić ani wyleczyć. To nie jest choroba. Nie można się tym zarazić. Mówimy, że jest to wada genetyczna. Osoby z zespołem Downa mają pewne charakterystyczne cechy w wyglądzie, ale u każdej z nich są one trochę inne. To może być na przykład taki migdałowy kształt oczu, czy linia na rączkach. Ale mimo tego nadal są one podobne do swoich rodzin. A poza tym każda osoba z zespołem Downa ma swój indywidualny charakter, tak samo jak każdy z Was. Zespół Downa niestety często niesie ze sobą problemy zdrowotne. Niemal połowa tych osób rodzi się z wadami serca. Tak też było i w przypadku Sary, ale dziś na szczęście jej serduszko jest już zdrowe. Często pojawiają się u tych osób problemy ze słuchem, wzrokiem, układem pokarmowym. Ogólnie rzecz biorąc, są częściej narażone na różnego rodzaju choroby i problemy ze zdrowiem. Do tego trisomia dwadzieścia jeden powoduje również różne trudności w rozwoju umysłowym, jak i ruchowym. Sara zmaga się na przykład z obniżonym napięciem mięśniowym. Jej ciało jest wiotkie, przez co niemal od urodzenia musi ćwiczyć z fizjoterapeutami.
Nie mówi jeszcze tak dobrze jak jej rówieśnicy, więc nieustannie pracuje na zajęciach z logopedami. Odbiera świat swoimi zmysłami trochę inaczej. Na przykład boi się niespodziewanych i głośnych dźwięków, jasnego światła czy wiatru. A jej ciało nie zawsze czuje dotyk i ruch tak, jak powinno. Pracuje nad tym na zajęciach z integracji sensorycznej. Nad tymi wszystkimi sprawami pracujemy też z Sarą w domu, ale staramy się bardzo, żeby była to dla niej zabawa, a nie obowiązek. W naukę wszystkich czynności, które dla Was są proste i oczywiste, takich jak na przykład chodzenie, jedzenie, ubieranie się, mycie, musi wkładać dużo wysiłku, dużo pracy i zajmuje jej to dużo więcej czasu niż innym. Każda z osób z zespołem Downa może mieć zupełnie różne trudności i nie da się przewidzieć, jak będzie się rozwijać, jak będzie wyglądać jej przyszłość. Pomimo tego dodatkowego chromosomu, Sara jest dzieckiem, takim jak inne dzieci. Lubi się bawić, śmiać się, grać w gry, dostawać prezenty, przytulać się i łobuzować. A przede wszystkim bardzo chce być kochana i ma w sobie ogrom miłości do ofiarowania. Na koniec mam do Was ogromną prośbę. Jeśli będziecie kiedyś mówić o ludziach z taką wadą genetyczną, używajcie proszę właściwych nazw, takich jak zespół Downa czy trisomia dwadzieścia jeden. Możecie zatem powiedzieć, że Sara to osoba z zespołem Downa, albo że Sara to osoba z trisomią dwadzieścia jeden. To jest dla nas bardzo ważne. Wszystkie inne określenia mogą być krzywdzące i sprawiać przykrość zarówno tym osobom, jak i ich rodzinom. Nawet jeśli nie chcieliście tego zrobić celowo. Mam nadzieję, że teraz już mniej więcej będziecie wiedzieli, czym jest zespół Downa i gdy spotkacie kiedyś Sarę na swojej drodze, to serdecznie się do niej uśmiechniecie. Ona z pewnością odpowie Wam tym samym.